Witam was serdecznie, widzowie, w kolejnym odcinku z jakiegoś nowego horrorku pod nazwą Mimic Search. No, wydaje mi się, że ta gra jest podobna do Missing Hiker, tam jak ktoś tam zwie, bo jak widzicie, jest mega podobna jakby tutaj, no to jest jakby podobna jakby ta poczekalnia, jakby to można powiedzieć, nie? I w ogóle, więc kolejny horrorek. Widzę, zostaw subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby żaden content się nie minął. Łapeczka w górę. No i co? My przechodzimy do samej gierki. No to co? Play. Mimic Search. Made by Gemezl. No dobra. Jakiś z samochodem i znowu musimy prowadzić. Tak jak naprawdę w Missing Hiker, nie? To mam jakiś laptopa. Jest napisane, nie będę tego czytał, no to chyba nawet nie jest potrzebne. O. I shouldn't use the crimson. Muszę się chyba po prostu zatrzymać, tak? Ta reszka tak samo jak tamty. Witam. So what have you got here? Co, dobra, tu będzie wszystko mi tłumaczone. So probably I'm a mimic doing its work. Yes, I think that's obvious. The car was smoking when I arrived here. I think the victim was driving up this road and had to stop because the engine had an issue. The victim called. Dobra, widzowie, to chyba nie ma sensu. Nie, nie będę tego tłumaczył, bo to z tego się zbyt dużo nie dowiemy. She didn't have a chance. Nie miała szans. No, że ile miała lat pewnie? 37. Nikt City, nie wiem. Bez territory, nie wiem. In fact, is probably someone you sense to take off if. Yes, that's why I'm here. I'm tasking with Fintan. I driving around the arena suspicion. No to nie ma sensu. Może ma mapę, no. Jeżeli chcesz coś tam patrzeć, will do, see back, ten, stay safe, bądź bezpieczny, dobra, siemano. Jesteśmy policjantem tutaj, tak, jesteśmy policjantem, który będzie poszukiwał, prawda, tego, którego potrącił, tak. Możemy się rozglądać po okolicy, tak. Nie ma się do czego rozglądać zbytnio, nie? Torebka.
Co? No, lecimy dalej, no co to. Nie będę tak tłumaczył, bo to też dużo roboty, nie? Znaczy nie chodzi o to, że dużo roboty, tylko no. Ta gra trwa 15 minut max, więc to też nie ma to sensu. Lećmy dalej. Po prostu. Ej, ona jest taka sama jak Missing Hiker tak naprawdę. No jedziemy samochodem i na stacji się jakieś pewnie zatrzymamy. No jak? Witam, dzień dobry. O kurde. Wysiądę stąd na pewno. Siemandero. Co chcesz? Mimik atakuje. To chyba zła informacja. Nie wiem nic. Ja wiem wszystko. No, nic nie ma, żadnych informacji, coś tam. No nie wiem, no co to gada w ogóle. Niebezpieczny, information, no way, thanks. Czy nic nie kupujesz? I'm good, good luck to search. Znaczy poszukujemy tego mimika, tak w jednym skrócie, no. Lecimy dalej. Lewo czy prawo? Dobra, dawaj prosto. Znaczy no prosto, no, prawo, prosto, prawo. Pojedziemy prosto. Ej, ale z tego, co chyba rozumiem, jestem policjantem, to powinien mieć pistolet, więc będzie fajnie. To dobrze. Dobry znak. Kolejna jakaś. Aha, dobra, to jest ten. Posterunek. To musi się zatrzymać? Chyba tak. To się zatrzymujemy. Ja mogę to jakoś przejść? Tu chyba. Nie no. Nie wydaje mi się, że tu mam chyba przyjść, albo nie wiem co. Nie. No, to sobie powinien przyjść chyba. Uuu. Dzień dobry. Help you. I'm here because Mimic was active down the road. Znaczy potrzebujesz jakiejś pomocy? No coś tam, że po prostu mimika szukają, tak no. Thanks. Dobra, siemandero mordo. Dzięki za info. Mogę zamknąć? Mogę, siema. Takie dosłownie pewnie 10 nagrania będzie, nie? I dobrze. Szybka gierka. Lecimy dalej. Motel, ale w ogóle ciekawy ten mam tutaj ten.
Prosto, prawo. No chyba prawo, nie? No jak tam było skręt. Dobra, polecimy w prawo. No. Co my tu w ogóle mamy? Jakieś gówno. 21:57. No w sumie tak trochę wygląda jak 21:57, tak. No można w sumie tak powiedzieć, taki, że trochę na prawie ciemność. Dobra, lecimy. Ej, ale furę to mam dowoloną, nie? Nogi też. <laughs> Nie wiem. Nóg nie mam, nie? Urwało mi je. O! Co to? Ha, hydrant po prostu. Ej, dobra, czy ja krążę teraz cały czas? Jestem teraz obok stacji? Nie. Gdzie ja jestem? Okej. Okay. Boję się stąd wychodzić. Siema. Tu nic nie ma. Ja muszę do tego domu iść? No dobra. Idziemy. Idziemy, idziemy. Jumpscare. Wiedziałem i się zesrałem, nie? I co jaką spluwę ma? Przestraszyłeś mnie. Ale śmieć. Prisma properties here. I'm here because we have reports of mimic activities area. Mimic straszy tam miałem. Let me think for a second. Not really, I haven't noticed. No, że coś tam, no nie wiem, że tu się, nie wiem, co to gadasz, człowieku. Have a good night, no. I siemano. Śmieciu jeden. Gdzie on idzie? Muszę dalej wędrować, no. I szukać tego mimika śmiesznego. Przynajmniej mam spluwę chyba. No, jestem policjantem, to chyba powinien mieć, nie? Nie. Ale w zakręt, widzieliście to? O! Ja nie, no bo myślałem, że jesteśmy w tym samym. Myślałem, że jesteśmy w punkcie wyjścia, nie? Czemu on tutaj? Dziwne. Siema. What's up, pal? To mnie zna. O. No, że mu się rozwalił samochód. Dostaliśmy tam zgłoszenie, że ten zielony tu ten, czy masz jakkolwiek pomóc? Tak, <laughs> it's me.
Very funny. <laughs> To jest debil, nie? On gada, że to on jest mimikiem, nie? You do know that stupid jokes. Że coś tam, że takie żartowanie jest spoko, nie? Sorry, officer. It was a bad joke. To, no to był zły żart, to ci powiem. Suchy mega był. I'll let you get away this time. I have to continue my search now. Idę, dobra. Stay officer and good luck with the searching. Dzięki, mordo. Lecimy dalej, widzowie. Ale po co ja odpalam cały czas ten samochód? Przecież to nie ma sensu przecież. Czemu ja cały czas odpalam ten samochód? Ja go nie zostałem jakby odpalonego, tylko ja go gaszę cały czas. To nie ma sensu. Znaczy nie ma sensu, że ja tak cały czas krążę i krążę. To co to jest? Jeszcze to nie byłem chyba. No tu nie byłem. Może tutaj się pamięta ten mimik. Kto wie? Siemandero. What the fuck? What the fuck do you want? Grzecznie, koleżko. People don't like cops. <laughs> Chyba, że nie lubię tu gości. Ale se dupi tego browara, nie? Obok mnie. Shit, that was get my beer. Oh fuck that place to press anyway. Do you know anything what would be useful to me? No, I drink it <laughs> all day. Nothing else matters. Nothing else to do around here. People here don't believe the officer narrative. They say the this is not true. Sad but true. O. No nie wiem, oni czasami w takich grach, oni mają takie odpowiedzi, nie? Poszukuję mimika. To ja. Piję codziennie, nie? No i git. Good night, sir. Dzięki, mordo. A ta pania? Nie, dobra. Czyli ty dobra, tu nie ma mimika. Niestety musimy jechać dalej. W poszukiwaniu, no dobrze, no. Lecimy dalej. Zakręcamy, lecimy. I jakbym w drzewo przywaliłem, ale jakbym zepsuł sobie samochód, nie? To by była beka. I need to slow it down to exit the car. Musisz być wolniej. Dobra, prosto czy... Nie no, prosto, przecież tam byłem. Ej, dobra, przecież szukam tego mimika i szukam i nigdzie go nie mogę znaleźć. Po co? Czemu ja mam cały czas światło zapalone? Tak nie powinno być w samochodach. Tak nie ma, ale widać, że ta gra nie ma trochę sensu. No ale to w sumie musiałem coś widzieć, nie?
Chociaż widziałbym mam światło. Ale nie wiem. Widzę, że lusterko w pełni funkcjonalne, nie? No jesteśmy, widzowie, w punkcie wyjścia, jesteśmy obok stacji. A i gdzie ja mam teraz jechać, to nie wiem. To jest stacja, czy to jest jakiś kolejny dom? Nie, to jest stacja. Dobra, lecimy tam. Lecimy tutaj. I tak, w prawo pojechaliśmy, znaczy w prawo, w prawej wróciliśmy, więc logicznym myśleniem nie powinno nic być po prawo. Więc coś po lewo, nie? I tutaj polecimy prosto lecimy, nie? Bo jak jest ten hotel, czy tam motel, to my jechaliśmy w prawo, więc polecimy w prosto. Nie wiem, czemu jeszcze trzymam środek, tak się trzymam, ale dobra. Lecimy prosto. I tutaj powinien być mimik gdzieś. Z logicznego punktu myślenia, nie? Skoro wszędzie byliśmy, no to tutaj powinniśmy znaleźć mimika. Czy tak będzie? To się okaże. Jak skręcę w prawo, to mam mętli w głowie, bo wrócimy do punktu wyjścia. Ale nie skręcimy w prawo, bo widzę, że to się tu ciągnie i ciągnie. Więc to gdzieś tutaj jest pewnie mimik. Ciekawe jest ta fura, naprawdę. I tak jedziemy, jedziemy. I natrafiliśmy. Nie wiem na co. To jest kamper. No to skręcamy. Może tutaj znajdziemy mimika z Searcha. A nie, to jest Mimic Search, to jest nazwa, że mimik, szukam mimika. Jumpscare. Nie. Kto tam? Co chcesz? <laughs> Jestem policjantem. Poszukuję. No dobra. Czy chcesz ze mną porozmawiać na sekundę? We can talk, but keep this door closed for my. Aha, czyli po prostu chce, nie, że może pogadać, ale musi mieć zamknięte drzwi ze względu bezpieczeństwa. That's not an issue. Dobrze, dobrze. So now anything? No. Not me. Ostatniej nocy rozbiłem namiot. Wanted some change. Ej, czy to jest powiązane z Mimic, że z Missing Hiker? Hiker? Ej, nie gadajcie, że to jest powiązane, no bo to też jest o rozbijaniu namiotu, a jak wiecie, my namiot rozbijaliśmy. Ten, kto oglądał, to wie. Coming from the woods. No dobrze, dobrze.
Will do, thank you for your time. Dziękuję za twój czas. Stay safe. Zostań bezpieczny, oficer. I will. No i widzicie, da się, da się. Siadamy w swój samochodzik i jedziemy dalej po poszukiwaniu mimika. Na pewno już prosto będzie ten mimik raczej, no bo jakbyśmy skręcili w prawo, to nie mam zielonego pojęcia, bo jak skręcimy w prawo, to będziemy w punkcie wyjścia, tak jak to było ostatnio. Więc teraz albo prosto, albo nie wiem co teraz, musimy się jakoś wrócić, ale po co tu by był ten typek, nie? Więc raczej tu jest nasz punkt wyjścia. I chyba tak. Dobrze, mam jakiegoś typa. Zjedziemy na pobocze i tam dzień dobry. Chciałbym go przyjechać i zobaczymy, co by było. To później, jak skończymy tę grę. Siema. Trochę dziwnie mi to, trochę to podejrzane, że idziemy sobie na środku lasu, a ty siedzisz tu, mordo ten. Ej, czy on się zapytał, czy mam parę złotych? I on jest bezdomnym? Mimic report, do you have anything to help me out? A mimic? Oh, that's bad, to źle. Bardzo źle. I hear scream sometimes. At night. Do you see this road going up there? I think there's some a house and czyli i the scream. Myślę, powinieneś to zobaczyć, ale nadzieję chyba nie, myślę, że to nie wiem, thanks and make sure stay out of trouble, I will officer. Talk with all NPC. Porozmawiaj z wszystkimi NPC-tami, bardzo fajnie. I wydaje mi się, widzowie, że po coś ta ścieżka jest. A wiecie, co jest najgorsze? Prowadzi to do lasu. No więc lecimy. Dzięki, mordo. Czy ja mu nie dałem pieniędzy właśnie? Właśnie chyba nie zapytał, czy pieniądze. Nie wiem, zobaczymy. Później jak w montażu to ogarnę. Lecimy. Ej, dobra, czemu w każdym horrorze lecimy w las, no? Nie podoba mi się to zadanie. To zadanie mi to się nie podoba. Wow! Domek. No i dobra. Dom. Otwarty. Ja pierdzielę. To jest tu na pewno, widzowie. Obsram się. Siema. Jumpscare. Ej, ty! Nie ma. Ja mogę stąd sobie pójść, proszę.
Nie ma szans. Nie ma szans. Mam, dobra, mam spluwę, dobra, człowieku, teraz mogę iść, nie? Nie mogę stąd wyjść? Nie gadaj, ja muszę iść w las. A, mam spluwę. Ja pierdzielę. Śmieciu, chodź tu. Cip, cip, taś, taś. Pomocy. Ja się boję. Czego się drzesz? Czego się drzesz, kurwa? Dobra, lecę. Dzida. Mam spluwę. To mi daje szansę jakikolwiek. Ej, dobra, czemu on tak sapie? Sapie, tyszy, nie wiem, co on robi. Jak ktoś biegnie, strzelam od razu, na oślep. Ej, dobra, no to jest najgorsze. Czego drzesz się? Czego dyszysz? Obsram się. Idź ode mnie. Nie chcę cię tu. Ej, ja wychodzę zaraz z tej gry, nie? Czego ono tak jęczy? Albo on, albo ktoś. Ej, dobra, obsram się przynajmniej. <laughs> Przysięgam, obsram się. Nie wiem, nie. Ja chcę z tej gry wyjść. Chodź tu. Co teraz? No górka. Co? Skąd? Ja się boję. Nie ma szans, nie ma nigdzie nie idę. Nigdzie, staj to. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, kurde. Ej, dobra, przysięgam, zesram się. O kurde! O kurde, ty! Dobra, zabiłem go. Ty, dobra, świecie mamy na glebę. To końca jego jest? Ale ciary mam na rękach. Nie chcę do Discorda, podziękuję wrażenie. Ja dupia. Powiem tak, widzowie.
Gierka straszna, fajna. I tylko i wyłącznie fajna. Nie no, w ogóle fajna była, ale między innymi, bo miałem spluwę. I właśnie, jak masz spluwę, to jest sobie lepiej, także też lepiej będzie, jak zostawicie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby żaden content was nie ominął. Łapeczka w górę. Może widzowie niedługo jakiś odcinek z Fortnite'a, dawno nie było. Albo z CSK, coś, coś. Bardzo fajna gierka. No więc co? Jakiś następny chorek pewnie niedługo wleci, może dzisiaj albo jeszcze jutro. Także co, widzowie, no. Zostawcie to, co powiedziałem. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Siemano.